Witam Państwa bardzo serdecznie na trzydziestym piątym Ogólnopolskim Biegu Krotosa w Krotoszynie. Dzisiaj szczególna sytuacja i wielkie świętowanie, sportowe święto, a mianowicie związane też z biegiem rodzinnym w ramach akcji Cała Polska Biega.
Drodzy zawodnicy, witam serdecznie w Krotoszynie na kolejnym biegu Krotosa.
Ale szybciutko.
Mam nadzieję, że będzie to dla Państwa bardzo dobre przeżycie. Organizatorzy zapewnili Państwu, myślę, wszystkie potrzebne rzeczy. Życzę Państwu wielu wrażeń, głównie tych sportowych, natomiast widzom wielu emocji. Szanowni Państwo, trzydziesty piąty bieg Krotosa uważam za otwarty. Dziękuję bardzo.
No i wielkie... Zapraszamy już do biegu rodzinnego. Jest tam Roman Wesiek, który będzie Państwa
Po oficjalnym otwarciu zawodów rozpoczął się bieg rodzinny, w którym startowali zawodnicy niemal całymi rodzinami.
wręczał Państwu wyniki. Wczoraj dziesiąty weekend zaczął się z biegania. Szanowni Państwo, skupcie się, będzie strzał. Jest, pobiegli. Niektórzy strasznie szybko to zrobili. Fajnie wyglądacie z tymi wózkami, super, to jest świetna sprawa. Może was faworyzujemy, że dzieciaki za kilka lat będą mistrzami albo kandydatami, kandydatami do reprezentacji Polski. Brawo, brawo, brawo. Zwitycięzca pierwszego biegu rodzinnego. Byliśmy po ulicach miasta Krotoszyna i drugie miejsce również jest oklaskiwane i trzecie. I myślę, że ostatnie również będzie oklaskiwane. Państwo cały czas klaszczą. Gratulujemy Rafałowi z jedynki, który zwyciężył w pierwszym biegu rodzinnym. Powiedz, trenujesz codziennie?
Tak.
Dobrego. Ile biegasz? I czekaj na losowanie nagród, na pewno coś tam wylosujesz jeszcze. A więc jest dzisiaj atrakcja i fajna pogoda. Świetnie. Witamy Państwa serdecznie, kibiców, którzy przyszli na stadion. W imieniu organizatorów Centrum Sportu i Rekreacji Wodnik w Krotoszynie. Witamy serdecznie. Brawo dla Pana, brawo, brawo. Jak się biegło?
Nieźle. Jak jest? Dobrze? Super, bardzo proszę. Słodową. Następnie biegamy będzie miejsce. Jak to jest? Kijków, o, bardzo ładnie. Masażom. Panie już są doskonale przygotowani. A ja przypominam, że zgłaszamy się w sekretariacie zawodów. Tutaj natomiast bieg rodzinny. Państwo nie wypisujecie tych karteczek w biegu rodzinnym. Nie, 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 na mecie, na mecie pan nie oddaje tych karteczek.
Dziewczyny zadowolone z masażu?
Ale to jest mój nieodłączny metrach. Chłopców jest więcej.
Po biegu rodzinnym na dystansie czterystu metrów biegały dziewczęta i chłopcy z klas trzeciej i czwartej szkół podstawowych.
Startu, fantastycznie, brawo dla ciebie.
Ich koledzy z klas piątej i szóstej na dystansie osiemset metrów.
To jest jakiś talent wydolnościowy.
Dystans dla gimnazjalistów i uczniów szkół ponadgimnazjalnych to tysiąc metrów.
Znakomity. Z jakiej szkoły on jest?
Na koniec biegały przedszkolaki i uczniowie najmłodszych klas szkół podstawowych.
A dziewczęta wystartują na osiemset metrów. Bardzo proszę o zejście z bieżni tych, którzy nie biegają. Koordynatorowi sportu z miasta i gminy Krotoszyn Romanowi Wośkowi, który właśnie rozdaje wszystkim wodę. No i proszę Państwa, osiemset metrów dziewczęta. Znakomity wynik. To była Ania Werner, wielokrotna mistrzyni Wielkopolski, a więc stąd ta znakomita forma. A więc witamy tutaj. I wystartowali. I wystartowali. To już jest widać zawodniczka przygotowana na duże bieganie. Kolejne zawodniczki również, a więc jest duża stawka. Brawo dla Was, fantastycznie, jest więcej niż w ubiegłym roku. Czołówka, dwóch zawodników na razie, troszeczkę rozciągnięta. I czwórka dziewcząt w kategorii szkół ponadgimnazjalnych po pierwszych dwustu metrach.
No i kolejny bieg, ależ tam jest walka, proszę Państwa. Ależ to jest tam jakiś biegacz, który na pewno w przyszłym roku będzie mógł wystartować na czterysta metrów. Super, świetnie. sto dziewięćdziesiąt siedem. sto pięć. sto pięć. Jest sto pięć, jest. dziesięć. Kto ma dziesiątkę? Przygotowujemy się, proszę Państwa, do wielkiego święta. Mnóstwo zawodników w biegu głównym. sto siedemdziesiąt pięć. Jest, jest, mamy, mamy. Mamy, mamy. osiemdziesiąt siedem. sto dwadzieścia dwa. sto dwadzieścia dwa. Głosujemy tam na tej dziewczynki. sto osiemdziesiąt. Na bieżni. Proszę Państwa, znakomita stawka. Cztery, trzy, dwa. I wystartowała. Symbolicznego startu dokonał radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego Franciszek Marszałek. A proszę Państwa, w stawce znakomite nazwiska, które przewijają się na trasach całego świata. Artur Kozłowski, o którym już wspomniałem, z metrów, czterokrotny zwycięzca tego biegu tutaj właśnie w Krotoszynie. A jego rekord życiowy jest dwadzieścia dziewięć minut pięć sekund. Proszę Państwa, Abel Ross, sto osiemdziesięciu dwóch biegaczy, w tym pięćdziesiąt siedem pań. A więc będzie zwycięzcą Jest Kenijczyk za nim, a więc proszę Państwa, któż to? Artur Kozłowski jest pierwszy, pięćdziesiąt metrów przewagi, fantastyczna sytuacja. Brawo, wielkie brawa, proszę Państwa. Artur to jest, jest to
sto piętnaście, sto piętnaście,
numer sto piętnaście,
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy,
sto piętnaście i sto jeden. Abel Kibet. Wielkie dzięki za to piąte zwycięstwo pańskie tutaj w Krotoszynie, no i za rekord trasy. Cudownie. Pierwszy z Krotoszynian, numer sto dziewięć. Numer trzydzieści sześć, Zita Kaczer z Węgier. Zita Kaczer, wielkie brawa, wielkie brawa dla Zity Kaczer.
sto sześćdziesiąt trzy minut czterdzieści pięć sekund.
sto siedemdziesiąt jeden, Ryszard Dubiak z Krotoszyna.
trzysta trzy, sto siedemdziesiąt sześć, sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści. Służba medyczna. Uwaga, uwaga, służba medyczna, proszę.
A więc, szanowni Państwo, klasyfikacja generalna trzydziestego piątego ogólnopolskiego jubileuszowego biegu Krotosa. Pierwsze miejsce Artur Kozłowski z rekordem trasy trzydzieści, dwadzieścia dziewięć minut dziewięć sekund. Rekord trasy dzisiaj pobity. Artur Kozłowski po raz piąty zwycięża w Krotoszynie. Panie Arturze, dzięki za ten rekord podczas tego jubileuszowego biegu Krotosa i gratulacje z okazji piątego zwycięstwa w tym dzisiejszym jubileuszowym, wyjątkowym, niesamowitym, bo również rekordowym. Abel Rop, Kenia, zapraszamy na podium. Trzecie miejsce Rusłan Sawczuk. Brawo, brawo, wielkie brawa. Zwycięzcy, proszę Państwa, na gorąco, na stojąco. Oklaski, ja również wstaję, proszę Państwa. Wielkie brawa, wielkie brawa, szaleństwo na trybunach. Więcej, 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 więcej. Rekord trasy, jubileuszowy bieg Krotosa należy się, proszę Państwa. Przypomnę, Artur miejsce, Abel Rop, trzecie, Rusłan Sawczuk. Wielkie brawa dla zwycięzców, pamiątkowe zdjęcia i czas dla fotoreporterów.
Nagrody wręczone, upominki również. I przypomnę, panowie, weźmiecie również udział w losowaniu nagród pamiątkowych dzisiejszego jubileuszowego biegu Krotosa. I jeszcze raz, wielkie brawa, poklaszczmy im jeszcze raz. Cudnie. Rekord trasy. Marlena Nowacka i szóste, pierwsza z krotoszynianek Justyna Olejniczak. Wielkie brawa dla panów. Zita Kaczor.